Lol, witajcie ziemniaki, jestem tutaj Zbyszek i mam ze sobą przyjaciela Staśka.
Siema YouTube'a.
Nie mówimy o ty. Do rzeczy. I mamy ze sobą FireBlue pięć zet.
Nie obrażaj mojego imienia, bo skończysz jak twój brat Filip.
Hekul face.
M M. Wolę już o tym nie rozmawiać.
O o o to już się nagrywa?
Dawno. Z pięć tysięcy lat temu.
Witajcie moi przyjaciele z YouTube'a. Tak się złożyło, że mamy po jeden miesiąc dwadzieścia sześć subów. Bardzo wam za to dziękuję. Nie spodziewałam się tego. Lolololo.
To co chciałaś nam powiedzieć przez te pięć tysięcy lat.
Och, zapomniałam. Dziękuję, że mi powiedziałeś, Stasiek.
Lol, nie ma za co.
Chciałam wam powiedzieć, że chcę zrobić Q and A, żeby mieć frajdę lol.
To ja ci życzę powodzenia.
I jeszcze jedno. Wyjeżdżam na obóz, więc T Q i A będzie za dwa tygodnie. Jak napiszecie pytanie lub wyzwania dla Zbycha, mnie lub Staśka, to będzie pierwszy odcinek Q and A.
Że co? Wyjeżdżasz na dwa tygodnie? Smutek forever.
A myślałeś, że na rok?
Eee nie.
To dobrze.
To papa YouTube'a i mamy nadzieję, że będą pytania lub wyzwania hehehe.
Och, już powiedziałeś hehehe przez dziesięć tysięcy lat.
Eee ja?
A kto niby? Stasiek?
Tak ja. No co?
To żegnam i tak jak Zbyszek mówił. Mamy nadzieję, że będą te pytania i wyzwania.